W piątek Energetyk R O W Rybnik uległ na własnym stadionie Stomilowi Olsztyn zero do dwóch. W bramce gości dobre zawody rozgrywał Piotr Skiba, który ani razu nie dał się pokonać graczom z Rybnika.
Był to ciężki mecz, mecz walki, dużo kartek, dużo fauli. Co najważniejsze dla kibiców, e, też wpadły bramki, tak? E, mieliśmy dobrze Rybnik rozpracowany, to było widać, że e, odkrywali się bokami, szczególnie w obronie, no i to wykorzystywa- wykorzystywaliśmy, także, także cieszymy się, bo długa podróż do nas, e, przed nami do Olsztyna i mówię, na gorąco to mówię, jestem e, szczęśliwy i cieszę się, że na zero zagraliśmy z tyłu, bo to mówię, że zagramy z tyłu na zero, to na pewno coś z przodu wpadnie.
W kompletnie odmiennym nastroju po tym meczu był Kamil Kostecki, który dość surowo ocenił grę swojego zespołu.
Nie ma co, szczerze powiedziawszy, nie ma co oceniać. Zagraliśmy bardzo słabo w każdym aspekcie gry, w wyprowadzaniu piłki, w podaniu, w przyjęciu, w wybieraniu e, odpowiednich decyzji. Wszystko robiliśmy choćby odwrotnie, choćby na zwolnionym biegu, ale myślę, że, że na ten, w ten tydzień cały przeanalizujemy to, zobaczymy wideo jedno, drugie, jakie błędy popełniamy, jakich nie możemy popełniać i że od następnego meczu będzie zdecydowanie lepiej, bo ten dzisiejszy mecz, no w skrócie można powiedzieć, że goście przyjechali, a my nie przyjechaliśmy na to spotkanie i zero dwa to jest najmniejszy wymiar kary.
Ten mecz na dobrą sprawę mógł zakończyć się już w pierwszej połowie, ale Tomasz Bzdęga nie wykorzystał rzutu karnego.
Mieliśmy też sytuację przy jeden zero, rzut karny, no niestety niewykorzystany. Taka jest piłka, ale mówię, no powiedzieliśmy sobie w szatni, że mecz się jeszcze nie skończył, że musimy zdobyć drugą bramkę, no i wyszliśmy skoncentrowani na tą drugą połowę, no i udało się zdobyć drugą bramkę i wywieźć się z Rybnika trzy punkty.
Dla was dodatkowym wsparciem byli dzisiaj kibice, którzy was głośno wspierali.
No tak, chciałbym im podziękować, bo przyjechali bardzo w licznej grupie, także byli z nami praktycznie od pierwszej do ostatniej minuty i za to im dziękuję i trzy punkty dla nich z dedykacją są.
Kibice w tym spotkaniu pomagali także gospodarzom, tyle tylko, że zawodnicy Marka Wleciałowskiego nie wyglądali już tak dobrze jak chociażby w sparingowym spotkaniu z Rakowem Częstochowa.
Znaczy tak, sparingi to są sparingi, mecz mistrzowski zawsze obnaża wszelkie braki dotyczące mojej osoby, całego zespołu, no i dzisiaj niestety brutalnie obnażył wszystkie nasze niedociągnięcia i, i braki.
Dodatkowo kibice Rowu głośno wyrażali swoje niezadowolenie z poziomu gry swoich piłkarzy.
Czy no, kibic przychodzi, chce zobaczyć dobrej gry swojego zespołu, my niestety my im dzisiaj tego nie daliśmy, no i wyrazili swoje zdanie głośno.
Zawodnicy Energetyka szansę do odkupienia win będą mieli już w najbliższy piątek. Zadanie równie trudne, bo na Gliwicką przyjedzie G K S Tychy. Szykuje się zatem kolejny mecz w dolnej strefie tabeli. Początek tego meczu o godzinie osiemnastej.